Podczas rządów Juliusza Cezara starożytni Rzymianie płacili swoim legionistom około dwieście dwadzieścia pięć denarów rocznie, co według pewnych wyliczeń możemy porównać do mniej więcej czterech i pół tysiąca dolarów. W tamtych czasach utrzymywano ich mniej więcej od dwudziestu do pięćdziesięciu tysięcy w zależności od okresu. Oznacza to, że sama armia pochłaniała równowartość nawet dwustu dwudziestu pięciu milionów dolarów rocznie. A poza żołnierzami utrzymywać trzeba było dużo więcej. Jak łatwo można się domyślić, wojna nie jest tanią rzeczą. Samo utrzymanie wojska w trakcie pokoju jest już wystarczająco dużym kosztem w gospodarce, o czym zresztą wspomniałem przy okazji jednego z poprzednich odcinków. W Polsce same wydatki na wojsko to sto osiemnaście miliardów złotych, a przynajmniej tyle zostało założone na ten cel w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. W U S A w dwa tysiące dwudziestym drugim roku wydano osiemset siedemdziesiąt siedem miliardów dolarów, co stanowiło około czterdzieści procent wszystkich wydatków na całym świecie. Te z kolei sumowały się aż do dwóch i dwóch biliona dolarów, a mówimy tu tylko o utrzymaniu armii i personelu. To jest samo w sobie jednym z największych wydatków, bo w dwa tysiące dwudziestym roku U S A na personel wydało około stu pięćdziesięciu miliardów dolarów. Jeśli zauważycie, że w tym materiale często pojawiać będą się dane z U S A, to się nie zdziwcie. Stany Zjednoczone są bowiem jednym z lepszych przykładów kosztów wojny w nowoczesnym świecie. Być może dlatego, że w chwili obecnej prowadzi ona kilka, mm, operacji, które od wojny różnią się naprawdę drobnymi szczegółami. Wojska amerykańskie bądź ich personel czy sprzęt spotkamy w każdym zakątku świata. Jednak z bardzo dużą preferencją dla Bliskiego Wschodu. Obecnie interwencje obecne są w Somalii, Jemenie, pomiędzy nimi w Zatoce Aden, Syrii, a także na Saharze. Do tego samo U S A miało udział w setkach konfliktów, w tym tych najdroższych. Ale może zacznijmy od początku i spójrzmy na faktyczne koszta wojny. Jako przykład możemy przytoczyć tu wojnę w Iraku, jedną z najdroższych w historii U S A. Kosztowała według różnych wyliczeń od około jednego i jednego biliona dolarów do nawet dwóch i czterech biliona dolarów, w zależności od tego, co wliczyć w koszta konfliktu. Ogromna część tych wydatków przeznaczona była na operacje bojowe, utrzymanie sprzętu oraz logistykę wojskową. Według badań udokumentowane koszta mogły wynieść nawet sześć tysięcy trzysta dolarów na jednego obywatela. No i kwota ta może wydawać się niewielka, jednak warto pamiętać, że populacja U S A na rok tych wyliczeń wynosiła około trzysta jeden milionów obywateli. Na tak wysokie koszta składają się elementy, które możemy przewidzieć. Utrzymanie i zastępowanie sprzętu wojskowego, w tym pojazdów opancerzonych, systemów uzbrojenia i technologii komunikacyjnych, powiększone przez ekstremalne warunki, w jakich sprzęt był używany.
Do tego jego niszczenie. dwadzieścia Abramsów, pięćdziesiąt Bradleyów, dwieście pięćdziesiąt Humvee, sto dziewięć śmigłowców to tylko wstęp. Szczególnie, że późniejsze szacunki mówiły nie o dwustu pięćdziesięciu Humvee, a o nawet ośmiuset. I to sprzęt, który trzeba było transportować, naprawiać, wymieniać, serwisować, a dodatkowo obywać bez niego, co przecież też generuje koszta, chociażby czasu techników czy ściągania części zamiennych. Koszt jednego tylko M jeden Abrams, stanowiącego wyposażenie armii amerykańskiej, to cztery i trzy miliona dolarów w dniu produkcji, co przekłada się na obecnie około dziesięć i sześć miliona. Dodajmy do tego amunicję, jaką strzela, której koszt może wahać się od kilkuset do kilku tysięcy dolarów, e, za jeden pocisk z działa głównego. Karabin maszynowy zużywa zaś tylko kilkaset dolarów za jedno pudełko amunicji, no, około dziewięćset. Przy czym cena mogła być niższa w hurcie. Na samą amunicję U S A wydaje rocznie pięć i sześć miliarda dolarów, przy czym jest to tylko amunicja do karabinów, strzelb i pistoletów. Koszta sprzętu można ponosić też nie tylko za swoje własne wojska. Tutaj dobrym przykładem może być druga wojna światowa i raz jeszcze to, co zrobiło U S A. Sama wojna według różnych szacunków kosztować mogła około cztery i jeden biliona dolarów na dzisiejszą walutę. Pokrywało to zarówno wpłaty od obywateli, jak i poniesione podatki, a także niejako przestawienie gospodarki na wojnę, bo było co zasilać. Jak dobrze wiadomo, U S A wystawiło absolutnie gigantyczną flotę. Wynalazło tysiące nowych broni, w tym bombę atomową, której to koszt wynalezienia przekroczył dwa miliardy dolarów. To jeszcze wydawało pieniądze na coś zupełnie innego. Na Land Lease, czyli przekazanie wyposażenia i surowców. U S A wydało równowartość dzisiejszej kwoty sześciuset siedemdziesięciu dwóch miliardów dolarów. czterysta dwadzieścia jeden z tych miliardów trafiło do Wielkiej Brytanii, sto pięćdziesiąt dwa do Z S R R, a pozostała kwota do krajów takich jak Francja, Chiny czy inni alianci. Warto zaznaczyć, że był to przede wszystkim sprzęt, który przyczynił się do wygrania wojny, a który często umyka naszym myślom. Ciężarówki, okablowanie do telefonów, ubrania, pożywienie. To wszystko było celem Land Lease, bo do Z S R R trafiło nawet czterysta tysięcy ciężarówek, prawie dwa tysiące lokomotyw, czy nawet pięćdziesiąt procent całej amerykańskiej produkcji amunicji. Przy czym jest to tylko sprzęt. Prawdziwa cena wojny to coś zupełnie innego. To ludzie. Przytoczona tutaj wojna w Iraku pochłonęła życie nawet jednego miliona ludzi, według niektórych szacunków. To koszt bezpośredniej interwencji wojska, ale też wszystkich problemów, jakie wywołała wojna. Zniszczona infrastruktura, śmierć wykwalifikowanego personelu, wysiedlenia, załamanie gospodarki, zanieczyszczenie, rany, zespół stresu pourazowego czy problemy psychiczne.
To coś, na co nie da się nałożyć żadnej ceny. Aczkolwiek według szacunków Brown University do dwa tysiące pięćdziesiątego trzeciego roku na samą tylko opiekę nad weteranami i ich rodzinami U S A wyda około pięciuset miliardów dolarów. Nie mówimy tu też o koszcie społecznym, jaki pojawia się przy okazji wojny, bo ten jest praktycznie nie do oszacowania. P T S D, czyli zespół stresu pourazowego, to zaburzenie psychiczne będące formą reakcji na skrajnie stresujące wydarzenie. Nawet trzydzieści procent wszystkich żołnierzy walczących w Iraku i Afganistanie może na to cierpieć. To koszt wojny, który jest z ludzkością od dawna. Najstarszy dokument pochodzi sprzed trzech tysięcy lat. Opowiada o królu Elam, którego lata wojny zmieniły. W innych dziełach kultury możemy znaleźć często motywy bardzo zbliżone do P T S D. Żołnierze, których nawiedzali martwi towarzysze, którzy gonieni byli przez to, co widzieli w czasie wojen. W kronikach pochodzących z trzeciej krucjaty możemy wyczytać: przeżyli bez szwanku, jednak ich serca zostały przebite mieczami smutku z powodu różnych rodzajów cierpienia. Istnieją inne podania i zapiski, w których spotykamy się z kolejnymi ludźmi, wojownikami, których problemy moglibyśmy zestawić z obecnymi weteranami i uzyskać bardzo bliskie porównanie. Szczególnie temat P T S D pojawił się po pierwszej wojnie światowej, zwany wtedy jako shell shock, nerwica frontowa. Dotknąć miała ona nawet dziesięć procent brytyjskich żołnierzy, z których część nigdy nie powróciła do normalnego życia. Ludzie patrzący się na tysiąc yardów, drżący, niezdolni do mowy, niekiedy nawet wybuchowi, zdolni do zabicia. Według wyliczeń w U S A roczny koszt P T S D to dwieście trzydzieści dwa miliardy dolarów. Tyle pieniędzy kosztuje leczenie, izolacja czy brak zarobków u ludzi, którzy cierpią na to zaburzenie. Z samego wojska wychodzi czterysta dwadzieścia siedem miliarda kosztów. Jednak wojsko, to jak czują się żołnierze, to jedno, a straty w infrastrukturze, w ludności cywilnej to coś zupełnie innego, a co zmienia region czy cały świat na wiele lat. Odbudowa Europy po drugiej wojnie światowej była kosztem miliardów dolarów. Świat stracił wtedy też około siedemdziesięciu milionów żyć, a trauma tego konfliktu jest z nami po dziś dzień. O czym zresztą mówiłem w odcinku o Polsce, gdzie wspomniałem, że międzypokoleniowa trauma wojenna cały czas jest obecna w obywatelach naszego kraju i nie tylko w nas. Inne kraje mają swoje konflikty, które na stałe pozostawiły ślad zarówno w demografii, jak i kulturze i społeczeństwie. Wojna w Korei nie tylko podzieliła półwysep na dwie części, rozdzielając rodziny, ale pochłonęła dwa i siedem miliona żyć cywili. Rewolucja w Meksyku to milion martwych, przy czym tylko dwieście pięćdziesiąt tysięcy z nich było żołnierzami. Reszta zmarła z powodu chorób, głodu spowodowanych wojną. Mocnym przykładem kosztów wojny jest wojna w Wietnamie, którą U S A przegrało, a dodatkowo doprowadziło do śmierci około dwóch miliona wietnamskich cywili.
A duża liczba została pokrzywdzona przez wykorzystanie chociażby Agent Orange, broni chemicznej, która doprowadziła do licznych problemów zdrowotnych i genetycznych. Pokrzywdzone mogło być nawet cztery miliony Wietnamczyków, a efekty są widoczne po dziś dzień. Tak samo jak na przykład pola minowe i ładunki wybuchowe, które pozostają po wojnie. To również temat niezwykle długi i brutalny. Do teraz w wielu miejscach na świecie możemy znaleźć aktywne pola minowe. Na świecie jest nawet sto dziesięć milionów min, przy czym dwadzieścia trzy miliony znajdziemy w Egipcie, dziesięć milionów w Angolii, a nawet w Europie, w Bośni i Chorwacji znajdziemy ich po dwa miliony. Miny i ładunki wybuchowe są jednym z tematów, który omawiany w sprawie wojny w Ukrainie, bo gdy się ona skończy, tysiące hektarów lasów, pól będą cały czas zaminowane. Do całego rachunku należy dodać inne problemy. Broń, która zostaje i często trafia w ręce przestępców. Żołnierze, którzy po wojnie nie wiedzą, co zrobić i trafiają do organizacji przestępczych, jak ma to przykład chociażby w rosyjskiej Bratwie. Szczególnie, że według badań w dwudziestym pierwszym wieku weterani są dużo bardziej skłonni do popełniania przestępstw. W Wielkiej Brytanii stanowią oni osiem i pół procent całej populacji więzień. Na dobrą sprawę jednak, by wyliczyć faktyczną i dokładną sumę kosztów wojny, potrzeba byłoby badań na niespotykaną wcześniej skalę. Różnego rodzaju przybliżenia mogą dać nam bowiem kwoty niezwykle od siebie różne. Szczególnie, że wojna wpływa na wszystko. Żołnierzy, ich rodziny, przemysł, teren, ludzi, którzy powrócą. Wszystkie te elementy stają się inne, zmieniają się, a to czy to generuje to koszta, czy zyski, ciężko jest określić nawet największym naukowcom. Jedno jest jednak pewne, koszta wojny to coś, czego nikt nigdy na świecie nie powinien płacić. Na dzisiaj to wszystko, ja Was zapraszam na inne materiały, których być może nie widzieliście, a także mam nadzieję, że widzimy się w każdy piątek. Trzymajcie się ciepło. Cześć!